Hejka wszystkim, ja dziś z Wami się witam trochę później niż zwykle, ponieważ miałam rano bardzo dużo obowiązków, które musiałam spełnić przed samym treningiem, więc y, chciałabym Wam teraz pokazać całe przygotowania. Na razie konie są jednak na łące, posprzątałam w boksach i tak dalej, więc y, czekamy na przyjazd mojej trenerki, ponieważ y, wcześniej to ja dojeżdżałam na treningi y, wyjazdowe, a teraz po raz pierwszy będzie przyjeżdżała do mnie. Teraz mój tata właśnie w tle słychać ciągnik pewnie, bo mój tata równa plac. Wszystko jest ogarnięte i dopięte na ostatni guzik. Ja tam idę zobaczyć, jak mu idzie równanie placu. Dzisiaj jest dość ciepło, więc nie ma takiej tragedii. Ani nie jest duszno, ani nie jest za zimno. Idziemy zobaczyć, co on tu robi. Tutaj mam jeszcze ustawione dodatkowo jakieś przeszkody, ale tutaj jeździ sobie. Tak jak mogliście zauważyć już na przebitkach, mam naszykowany cały sprzęt. Tutaj mam ostatnio mój ulubiony komplet, ten Kentucky czaprak, i tutaj mamy uszy z Eliady, też również granatowe. Świetnie w ogóle fitują ze sobą, więc świetnie. A tutaj mamy jeszcze ochraniacze Veredusa i ja tutaj biorę się za zapakowanie tych rzeczy, ponieważ oddam je stajennym koniom. Ja z nich nie skorzystam, a szkoda, żeby upłynął termin. Już idę po konie albo po konia, bo zabieram jednego, a drugi za mną po prostu idzie. Cześć, ślicznotko. Nóżki was trochę już gryzą, co? Od rana na łące. Oj, ciebie też. Zabieram cię i idziemy na trening. Jak ja się tutaj mam podzielić z nimi sobą? Nie da się. Normalnie. No tak, dzięki Gryz. Ti, ti, ti. Gryzaczu mam. A pff. No już, uspokój się. Ja już mam konia ogarniętego, więc tylko czekam na cynk, żebym mogła zacząć siodłać. No i będziemy mieć trening. Tak się o mnie oparł. I tak stoi. Hit. O wow. Dante, jesteś ciężki, wiesz? Nawet główką. Jak ktoś przyjeżdża, to wypada mieć ładne rzeczy. Więc dzisiaj ochraniacze te, co mam na wyjazdy. Dla Dantka. On nie za bardzo lubi nauszniki na ogół. No ale musi w nich jeździć, bo inaczej denerwują go muchy. Ale jest z tych koni, który nie przepada za noszeniem nauszników. Na zawodach czasami tak się telepie, że ja muszę je ściągać. Taka ciekawostka.
Dante jest już prawie gotowy, tylko zostały mi do podpięcia paski, ale pierw sama się ubiorę. Dante po dobrym treningu skokowym. Taki rozluźniony koń, ale muchy go gryzą, więc zaraz wracamy. Naprawdę chodził bardzo dobrze. Ciągi przeszkód, już takie mini parkury są za nami, więc mam nadzieję, że jakieś starty coraz bliżej będą nam się szykowały. Czaprak jest dosłownie cały mokry. No i teraz zabieram się za czyszczenie całego sprzętu. I myślałam, że spadnie sprzęt. No i jeszcze mam tam i tutaj. Po takim dobrym treningu masz. No, <laughs> co ty zrobiłeś? No, na ogół naprawdę bardzo dobrze chodził i muszę go pochwalić, bo mi się jeździło cudownie. Skakał wszystko, nieważne gdzie stało i nawet te nogi nam wychodziły dość dobrze, więc fajnie, naprawdę. Spokojnie, nie zapomniałam o tobie. Ty też byłaś dzielna, że poczekałaś na brzdąca Dante. O, to już jest zazdrośniak. Nie, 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 ty już zostałeś. I znów poszły na nową łąkę, ponieważ tutaj wszystko już ładnie odrosło i mogą się paść. Tutaj jeden koń, a ona pobiegła w tą największą trawę, znając życie. Oj tak! Ty to wiesz, gdzie pójść, no nie? Oczywiście. W największą trawę polazła się. Teraz będą tutaj, w tym czasie na tamtej łące. Będzie odrastała trawa. A później znowu będzie zmiana. O! Gdzie pędzisz? Do Dante pędzisz. No tak. No i później znowu właśnie będzie ta zmiana pól. Czyli będą chodziły tam, a tutaj będzie odrastać. To jest moim zdaniem dużo lepsze niż jedna wielka łąka. Mają cały czas ładne trawy. A teraz idę bawić się w parkurowego na ten tydzień. Stwierdziłam, że zostawiam to tak, jak było i tylko dałam te drągi, żeby nie psuły mi się od ziemi, a w tygodniu ustawię sobie coś innego.
Sprzęt do skór potraktowałam jeszcze po treningu takim balsamem do skór. Tutaj jest gąbeczka w środku i bardzo ładnie się mieni i skóra jest odżywiona, więc jeżeli ktoś ma takiego fioła na punkcie czystego sprzętu, tak jak ja, że praktycznie zawsze musi być czysty, no to polecam, żebyście zobaczyli jeszcze taki efekt po oleju. To właśnie tym olejem posmarowałam ogłowie Gracji. Ja na przykład bardzo polecam ten olej, bo jeszcze mamy nierozrobioną skórę w tym ogłowiu, no i musi się do końca rozbić, więc jak najbardziej oleje rozmiękczają tą skórę. No i mam nadzieję, że za jakiś czas już nie będzie tak brzydko odstawać od Gracji i ta skóra ładnie przylegnie do głowy. Najbardziej znienawidzona robota, czyli pakowanie siatek.
O.
Widać, jak oba konie się świecą, a dosłownie niczym nie były psikane. Pod słońce najlepiej widać, tutaj na Gracji na przykład. A to zasługa, tutaj jest tylko brudno na kłębie, dobrego karmienia. I oczywiście dostępu do trawy. Słodcy. Przyszedł uzupełnić elektrolity, bo jest okropnie gorąco. Idę poszukać młodej, bo się zgubiła. A, ty wolisz pić z rynny? Nie pij tej wody. Ty, dziadu. A dzikuskę wzięłam, żeby się wybiegała. Nie wiem, czy mnie słychać, bo trochę wieje. Ale na początku ją puszczę, a później będzie chwilę na lonży, żeby już łapała. Oho, więcej kondycji. Chodź. Gracie dzisiaj jest naprawdę fajna i luźna, więc praca z nią to praktycznie sama przyjemność.
No i no widocznie konie mają dobry dzień, Dante dzisiaj świetnie, Gracja na lonży też bardzo fajnie, więc jestem z nich zadowolona. I z mojego tarasu będę się już z Wami na dzisiaj żegnała. Jeżeli podobał Wam się taki dość luźny vlog o takiej tematyce, to możecie dać znać w komentarzu z chęcią i zawsze je czytam, więc y, zostawcie łapki w górę, jak Wam się podobało, zasubskrybujcie ten kanał, bądźcie na bieżąco i czekajcie na kolejne filmy. Pa, pa!